I'm the Captain America. I said. Number 5. Number 7.
7. Wait, that's not number 7.
Number 2. <laughs> I don't know.
Mam cię. <laughs>
Oh, I make a shoe. It's a shoe. Here's a heel and here's a shoe. Then you put your foot in here. And then a shoe.
Jak jest but po polsku?
Mm. <laughs> You just said it.
Bruno jak się uśmiał, powiedział z czego dosłownie.
Bruno, Bruno, Czapka. What? Ow.
Sauce.
Huh?
Sauce. Sauce, sauce, sauce.
<laughs> Yeah! No, no! He's beautiful!
I know, I'm just tickling.
Don't tickle him, yeah! Oh no! No, no. Hey,
Dzień dobry wszystkie moje kochane, piękne kobiety. Chcę wam dzisiaj życzyć wszystkiego naj, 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 naj i samych cudowności. Wszystkie wam życzymy. <laughs>
I'm beautiful!
Żeby wam się działo jak najlepiej, jak najcudowniej, szczególnie dzisiaj. Dzisiaj sobie róbcie same przyjemności.
Idziemy cold.
My sobie dzisiaj robimy. Właśnie idziemy do parku, bo pogoda jest przecudowna, jest naprawdę ciepło. Nie mamy kurtek. Tutaj nam się za domem buduje nowe osiedle w ogóle.
Bruno!
Szkoda, trochę parku zabrali, no ale trudno. W ogóle mamy tak fajnie, że mamy park za ogrodem.
Baby girl!
W sumie Bruno, chodź!
Hey, Bruno!
Chodź!
Come on. Run, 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 run.
Także lecimy się trochę pobawić, a potem sobie robimy jakieś fajne crafty na wieczór.
Yeah.
Będzie sporo zabawy.
I'm actually not gonna do it.
Dawaj, Lena. Dajesz, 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 dajesz.
My hands are cold. And I feel how cold they are.
No. Wiem, dobra, to nie próbuj. Rzeczywiście, jak spadniesz w to urocze błotko, to nie będzie tak <laughs> zabawnie.
Freezing. It's scary.
Wow.
Oh, it's not scary, but I did it before, but it's freezing. Yeah? Okay. And then let's go to the beach.
Dzisiaj obiad na leniwie. Dzieciaki jedzą resztę wczorajszej pizzy i chicken nuggets. Oprócz tego jeszcze zrobiłam taką sałatkę. To jest sałatka z buraków, czerwonej fasoli, natki, majonezu.
Just chicken nugget.
W oryginale podaje się ją jeszcze z gotowaną wołowiną. Słucham.
Chicken nugget.
W piekarniku. Oryginalnie podaje się ją z ugotowaną wołowiną. Może być taka z rosołu. Może być również kurczak. Ja włożyłam tutaj wczorajszego kurczaka z wrapów. On był tak dość mocno przyprawiony, więc tutaj fajnie pasuje. Ale ona doskonała jest też bez żadnego mięsa. Syta, no i przepyszne buraki, buraki gotowane, które dają tutaj masę, masę dobrego smaku. A więc jeżeli macie chęć, zostawię Wam przepis w deskrypcji na tą sałatkę.
I love the pizza.
Chciałam Wam pokazać coś naprawdę fajnego. To są takie bransoletki. Pokaż, Bibi. To jest bransoletka Anieli, gotowa. Macie taką pustą. One wyglądają na początku tak. Tutaj jest rzep, tak żeby można było ją zapiąć. I tu jest dwustronna. Nie, nie dwustronna. Po prostu jest. Ta pianka jest lepiąca. Ona jest przykryta papierem, że jest zabezpieczona. Do tego są takie, jak to się nazywa po prostu?
Sreberka taka.
Sreberka.
Takie sreberka, no.
<laughs>
<laughs>
No. I cały bajer polega na tym, że odkleja się, o,
Tutaj pokaż, natki masz zaklejki.
odkleja się taki papierek, przykłada się brokat, to się po polsku nazywa, Jezus Maria.
Silver.
Mocno się przyciska, odkleja i ten brokat zostaje już na tej bransoletce.
Want it off. Ako,
Mami, Can I have the blue?
Proszę.
Look at mine.
Pokaż. Super, śliczna.
Look at mine.
Śliczna. Dziewczyny jeszcze robią. Pokaż swoją. Ale cudo.
You like this.
Najfajniejsze w tym wszystkim jest to, że rzeczywiście nie ma bałaganu. Słuchajcie, zobaczcie, stół jest po prostu czysty. Nie ma rozsypanego brokatu, a jak wiadomo, brokat to jest
Purple. Is that yours? I need purple quick.
Wszędzie jest.
Quick.
masakra. Kiedyś nam dziewczyny rozsypały taką szklankę brokatu po całym domu, to przez kilka miesięcy był wszędzie obecny.
Me!
Gdzie reszta balonów? Dawaj te balony na stół.
Me!
Niech mama zrobi fajne zdjęcie.
To kochany.
There.
Nawet ja dostałam.
Mama, look. Purple cake.
A, jest!
What?
Dobre.
Look.
Dzieciaki już śpią, przynajmniej w większości, z tego co się orientuję. Tata jeszcze ogląda film, bo oczywiście przespał pół dnia. Och, ja się próbuję położyć już od 2 godzin, ale jakoś mi się po prostu nie chce pójść do łóżka. Pewnie też tak nieraz macie, żebyście poszli spać, ale wam szkoda czasu. No ale muszę, bo jutro trzeba wstać o 6. Jedziemy z tatą na rehabilitację na 8, potem dzieciaki do szkoły, bo one zaczynają o 9, no i potem jeszcze jadę do pracy, więc jutro będzie mega ciężki dzień. Bo wrócę i potem muszę dzieciaki odebrać ze szkoły, obiad, wiecie, i tak dalej, więc jak poniedziałek to pełną gębą, ale no, takie uroki, wszystko naraz. Za to pewnie w poniedziałek trochę będę mogła odpocząć, więc będzie fajnie. Kochani, miłej nocy i do zobaczenia jutro. Bye!